No, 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 dawaj, dawaj, dawaj! A! No nie. Chyba należy mi się coś nowego.
Każdemu należy się coś nowego. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 4000 i oddajesz też 4000. Bo należy ci się więcej od życia. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
O, o. Ech. No nie. Chyba należy mi się coś nowego.
Każdemu należy się coś nowego. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 4000 i oddajesz też 4000.
Wow.
Z Vivigo masz pieniądze pod ręką.
Yeah!
RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
W tym roku przygotuję najfajniejsze święta dla bliskich.
Z Vivusem twoje święta będą takie, jak chcesz. Szybka i prosta pierwsza pożyczka do 3000 na Vivus.pl. Oddajesz tyle, ile pożyczasz dopiero w lutym. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Jak się zmieścimy?
Potrzebna szybka gotówka? Wejdź na Vivus.pl i weź pierwszą pożyczkę od 100 zł do 3000. Oddajesz tyle, ile pożyczasz. Już 2 miliony osób się zarejestrowało.
Aha!
Z Vivusem nic cię nie zatrzyma. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Vivus zmienia się w Vivigo. A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. <laughs> O. Klikam i mam co chcę. Vivigo. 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 <laughs> Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.